Siemano, to ja, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Domino Mokry Stokłosa, posiadacz numeru telefonu do Makaliera, zwanego inaczej Lucky Luke tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Yy, dużo rzeczy, dużo rzeczy się działo, nie było mnie... Znaczy wczoraj byłem na streamu X N-a, no a tak to mnie nie było aż jeden dzień. Yy, także się działo w internecie z tego co widziałem. Romantyczna opowieść? Co to Revo? Słyszałem, że Revo coś, coś wkręcał.
Odrzucił e, dwóch sponsorów.
To jakaś romantyczna opowieść się robi między sucharem i nieuczesaną. Tutaj fajnie, bo jej imię zrabnia, tutaj ciągle do niej wypisuje, tutaj jakichś sponsorów i kaskę odrzuca. Co się k***a dzieje? Nie, nie wiem, gdzie ten filmik zmierza. To będzie na koniec.
Aha, nieuczesana o tym powiedziała.
Kurwa, ślub wezmą?
Okej.
<laughs> Jest dziwna ta opowieść.
Nie, no tak. No fakt faktem, dla nieuczesanej odrzuciłem około sto tysięcy złotych w pieniądzach od sponsorów, których ona by nie akceptowała. N- nie mówiłem o tym, no bo nie chciałem, żeby zlatywało na nią coś takiego, e, ale jak ona o tym powiedziała, no to w sumie tak. Tak było, tak było, to prawda, tak było, to prawda. Ale tu nie ma żadnej opowieści romantycznej, człowieku. UPO'S Candle jeszcze istnieje, czy już bankrut? Yy, nie mam pojęcia, to trzeba by pytać Davida, wiesz? No UPO'S Candle chyba istnieje, nie wiem, ty.
Nie ma sensu X D D pozdrawiam Domino.
Sklep. A, jest tylko jedna świeczka i brak w magazynie. No to chyba już jednak nie działa UPO'S Candle. Bo jest jedna świeczka, jest brak w magazynie. No to już chyba jednak przestało istnieć. Nawet nie wiedziałem, kiedy przestało, ale tak się, tak się wydarzyło. Kogo następny masz na oku, żeby bić mu sztylet niszczyć na Twitchu? Dzisiaj muszę pooglądać, już nie posrać, bo wiem, że wybuchły jakieś e, nowe, nowe są od gałęzienia, że tak powiem, dramy Xenowo-Ortisowej. E, a właśnie, dzisiaj... <laughs> Dzisiaj u tego, dzisiaj była dalsza drama, nie wiem czy widzieliście, ale dzisiaj była dalsza drama.
Ja mieszkałem, nie?
Pytanie, czy Hiszpan ma wody w trakcie streama włączone. Od razu wam powiem, no nie? Yy, znacie Hiszpana, tak? Grał dużo za Among Usa, El Wiadro tak zwany nick, no nie? No i dzisiaj jest nowe odgałęzienie dramy, wydarzyło się to chyba dwie godziny temu jakieś. No jest nowe odgałęzienie dramy, yy, Xenowo yy, Ortisowej. Ortiz zaczął, no zobaczycie zaraz w szocie.
Urazy, aczkolwiek, no mówię, na pewno, na pewno jak się, jak pogadałem z Krzysiem na temat właśnie yy, Hiszpana, no to zawiodłem się jeszcze bardziej, więc mam nadzieję, że przestanie skakać, bo nie chcę z nim wchodzić w żadną, nie wiem, tutaj dyskusję.
Spoko i bardzo dobrze, jakby nie wiem, mam. Yy, totalnie. Yy, jakby przecież skakać. Po pierwsze, jakby nigdy nie zacząłem skakać.
<laughs>
Yy, nie rozumiem, o co chodzi yy, ze skakaniem, bo jakby tylko i wyłącznie
No i zaczyna się.
Aha podarował pięć złotych.
powiedziałem na samym początku, że yy, bardziej trzymam stronę Xena pod
Jestem za tym, by dodać.
Zaraz ten donate.
takim względem, że Ortiz yy, ten. Yy, zapraszam moją byłą kurwa na siłownię. Yy, wiecie, jak byłem z nią świeżo po rozstaniu i kurwa, on mówi, że to dlatego, że chciał pomóc. Wiecie co? Nie. I nie chciał wystawić. Ja, że tak powiem, znam przypadek, w którym było tak, że Ortiz się umawiał na siłowni i wystawił daną osobę. Kolejna drama. Nie chcę mieć żadnych dram. Jakby Szczerze, no nie wiem. Według mnie Ortiz się słabo zachował i wyjebany mam. O tak powiem.
Generalnie sytuacja jest taka, bo to tam wyszło chyba na czacie Warkwella wczoraj czy tam przedwczoraj, nie pamiętam. Hiszpan miał dziewczynę, Asia miała na imię, z tego co pamiętam, i on z nią zerwał i chyba w ten sam dzień albo w kolejny Ortiz z tą Asią był na jakiejś imprezie i zapraszał e, ją na e, siłownię. Tylko ja dalej nie wiem z całej tej dramy, czy Ortiz wiedział, że oni są w związku, albo wiedział, czy są na przykład po rozstaniu. Ja nie wiem, nie wyciągnąłem tego jeszcze.
Kolejny shot.
Bo, bo chyba Hiszpan twierdzi, że Ortiz wiedział, a Ortiz twierdzi, że nie wiedział, że są po rozstaniu. On chyba, Ortiz chyba, no to nic, znaczy to nie, nie wiem, to zależy jak ludzie to odbierają, no nie?
Jedyne, co, co mnie, co mnie bardzo zdenerwował
O, i kolejny shot.
i jakby, powiem szczerze, rzuciłem paroma mocnymi epitetami w ich stronę, no to to jest Ryan, to jest y, Hiszpan, ale e, rozumiem, że tu jest po prostu zachowanie typowo e, pies broni pana, więc jakby jestem w stanie to zrozumieć.
Mhm, spoko. No jeżeli tak uważa, że to o to chodzi,
No i tutaj się zaczęło, no nie? Bo Ortiz, kurwa, nazwał Hiszpana i Ryana psami. <laughs> Więc tutaj już, kurwa, zaczęły się wjazdy, no nie?
yy, no to najwyraźniej kurwa rosną mu mięśnie, ale chyba mózg nie rośnie, co nie? Bo jakby ja pod, przedstawiłem, kurwa, yy, przedstawiłem dlaczego, dlaczego, że tak powiem, jestem yy, kurwa na niego zły. Znaczy zły, nawet nie zły, bo wiecie co, mam w to wyjebane. Po prostu chodzi mi kurwa o to, że dla mnie, jeżeli kurwa, nie wiem, ja mam laskę i z nią kurwa zerwę i on idzie potem i wiecie, zaprasza ją na siłownię, czysto koleżeńsko, kurwa, no ja w to nie wierzę, no ja w to nie wierzę, że to jest czysto koleżeńsko, tak? Jakby nie oszukujmy się, ludzie są interesowni, zawsze kurwa jest jakiś interes za każdym działaniem. Albo się mylę, kurwa, albo nie. Natomiast no tłumaczenie, że tak o ją zaprosił, moją byłą zapraszał. Mam wyjebane, kurwa, wiecie co?
No i tutaj ta drama w tym momencie jest kwestią tego, byli kolegami? No nie, właśnie Horti, Ortiz z Hiszpanem nie byli kolegami. No ale na przykład teraz przez tą sytuację niby Hiszpan nie będzie kolegą z Ortizem. I w tym momencie drama opiera się na tym, co wy jako widzowie uważacie za słuszne. Czy Ortiz zrobił coś złego, czy nie zrobił nic złego. Ja na przykład, jakbym ja miał taką sytuację, to ja miałbym wyjebane. Znaczy, może uważałbym Ortiza za głupka, no bo jeśli zerwałbym z daną dziewczyną, no to stwierdziłbym, że w jakiś sposób jest ta dziewczyna. Znaczy, no dobra, niekoniecznie, no ale w większości sytuacji jest, no jeśli ktoś chce mieć z taką dziewczyną do czynienia, no to iks de. Ale to jakby wy muś, jakby to, co wy uważacie, no nie? Czy wy, najlepiej się postawić samemu w takiej sytuacji, no nie? Zrywasz z dziewczyną, jakiś ziomek w ten sam, w ten sam wieczór zaprasza ją na siłownię. No jak to odczytujecie? Ja miałbym w***e, ale rozumiem, jak ktoś nie ma. Ortiz zarywał do laski, która nie ma chłopaka, co w tym złego, nawet nie znam Hiszpana.
Właśnie tu jest, k***a, tu jest tyle wątków, właśnie nie wiem, czy on wiedział, że zerwali, czy wiedział, że są w związku, bo on jakby znał te osoby, no nie? Że znał Hiszpana i znał tą dziewczynę, no ale e, nie kolegowali się z Hiszpanem. Ale no nie wiem jakby, czy on wiedział, plus, no czy on zarywał, czy zaprosił na siłownię, kurwa, no nie wiem, tak? O, zagadał, że poszli sobie na trening, no nie? Nie wiem, czy to jest zarywanie. Jakby to jest tak pojebana drama, to jest, to, rozumiesz? I to jest taka pojebana prywata w ogóle.
I, i że tak powiem, że pies broni pana, wiecie co? Jakby ja k***a, nikogo nie bronię. Ja powiedziałem, że ja się nie opieram po żadnej kurwa ze strony, że ja uważam, że i ten, y, Arquela nie.
Ortiz dziś mówił, że to ona chciała iść z Ortizem, a nie, że on ją zapraszał. No dobra, ale żebyśmy jako widzowie wiedzieli, to musielibyśmy wszystkich zapytać. Musielibyśmy tą Asię wciągnąć w tą. To jest taka prywatna w ogóle sprawa. To jest pojebane.
Nie Arquela. Uważam, wiecie co, szczerze, no ja uważam, kurwa, no że Ortiz się najebał, przyszedł na czat, kurwa, szukał, wiecie, atencji typu, a kurwa, zakończ streama tamto i daj mi, daj mi rajda. Bartek się wkurzył, no i tyle, no i jest kurwa drama i jakby wiecie. I potem jest y, pytanie, jakby po kim jestem. I Bartek użył argumentu wtedy, że Ortiz jest śliski. I ja powiedziałem, że tak, że według mnie to jest kurwa fakt, że jest śliski, pod takim względem, że zapraszał moją kurwa byłą na randkę.
X T podarował.
Na, na randkę, przepraszam, na kurwa siłownię. I to jest kurwa śliskie, że stary, ja zmieszkam kurwa z jego ziomkiem, a on zaprasza moją byłą kurwa na siłownię. Czaicie? Nie, i to jest tak, no, no, chciałem być dobry, oczywiście, Ortiz jest tak zajebisty i tak dobry, że każdemu chce kurwa pomagać. Oczywiście, że tak. Dzięki Ortiz, że jesteś i zmieniasz kurwa nasz świat na lepszy. I nie wiem, to, to wiecie, kurwa, ja p***ole, nie wiem, przestańmy udawać, ja p***ole.
Człowieku, drama jak z gimnazjum, no nie? Ale widzicie? Wy na czacie różnie, zależnie od tego, jak uważacie, no nie? Ja widzę, są jedna wiadomość pod drugą. Eee, Giga Hiszpan, przyjechany ten Hiszpan. I rozumiesz? I to jest ta cała drama, ta prywata jest zależna od tego, co wy uważacie jako ludzie. Gdzie macie tą jakby granicę jakiegoś podrywania i tak dalej. To, <laughs> to jest pojebane. Aczkolwiek według mnie e, cała ta jakby drama to z Hiszpanem działa na niekorzyść Ortiza, bo wcześniej był tą ofiarą, którą jakby ludzie, wiesz, wspierali, a teraz już Ortiz zaczyna się rzucać, na przykład na Hiszpana, już coś o psie X N-a mówi, już jest y, według mnie na, na ten, na minus, na minus. Ankieta, po której stronie jesteś?
Podarował pięć złotych. Ja pierdolę, jebać tego sterdeopspe.
Hiszpan, Ortiz, wyjebane obu lubię, wyjebane Obu nie lubią. Ja daję wyjebane obu lubię, bo to ich prywatna k***a sprawa, ja mam to wyjebane totalnie. Okej, większość jest po stronie Hiszpana, tak? No, czyli widzicie, nawet u mnie na czacie ostatecznie drama, taka, takie atakowanie przez Ortiza działa na niekorzyść Ortiza.
X X X.
I, i, I przez to też, w ogóle przez to, że Ortiz traci na ataku, na Hiszpana, to zyskuje X N, bo, bo ludzie zaczynają się odwracać od Ortiza, <laughs> przez co przechodzą na stronę X N-a. To jest tak pojebane, człowieku. Ortiz zadziałał, jakby zaczynając wyzywać Hiszpana i jeszcze Rajona, zadziałał na korzyść X N-a. Dramy są kurwa takim ciekawym światem. Dramy są takim ciekawym światem.
To i tak była twoja była. Według mnie, no, no to jest moja była, no i chuj, jeżeli ja darzę ją jakimikolwiek kurwa uczuciami, no to nie powinno tak być. Znaczy kurwa, wiecie, jakby ja nie mogę komuś zabronić, że po prostu jakby nie zaprosić kogoś, wiecie, na siłownię. Ale no kurwa, no jakby mnie to skrzywdziło i chuj.
O co chodzi podarował pięć złotych. Wiesz prywatnie w ogóle czy X ma coś sensownego za co może jebać Ortista? Przecież to co mówił publicznie brzmi jak afera koperkowa.
Ja gadałem z X N-em, no X N po prostu z wielu różnych powodów, mniejszych i większych, po prostu nie lubi Ortiza i tyle.
Się włącza suba do chuja.
No masz ludzi, których nie masz dokładnego powodu, za... Rybson to mówił na streamie, jak wyrażał opinię, że po prostu są osoby, których nie masz tak dokładnie za co nie lubić, ale w sumie ich nie lubisz i tyle, no. Nikt jakby do samego tego, że wiesz, X N nie lubi Ortiza, nie ma się jak p***ać, no nie? P***anie się jest za fałszywość, że udawał kumpla, że tego nie powiedział, że mnie okłamał, pisząc mi, że lubi Ortiza na P W przed wyjazdem górskim. Wiesz, za te rzeczy, przez te rzeczy jest taka drama, ale wiesz, to, że nie lubi, se k***a może nie lubić, no nie? Se, se może nie lubić, no nikt, nikt nie ma z tym problemu, no nie? Wam też się pewnie często zdarzały w, nie wiem, w klasie, to też właśnie Rybson mówił, że osoby, których, wiesz, nie lubiliście, nie było jakiegoś dokładnego powodu, po prostu nie lubiliście ich.
X X X X X podarował pięć złotych. Ortiz pizda. Im później od dramy można się przychylać się do opinii Xna na temat Ortiza. Chłop najpierw się rozpłakał, a teraz dzień w dzień odpala się, opowiada o dramie, zaczyna wyzywać innych streamerów, robi wszystko dla fake zasięgów po dramie. Ortiz jest mega śliski, a im dalej w las tym bardziej wszystkich w tym utwierdza.
No nie, no na pewno dzisiaj po prostu tymi statementami Ortiz zadziałał na swoją niekorzyść, no. No tak, to, no, to jest fakt. E, aczkolwiek e, z jakich powodów to robi? Kurwa, nie wiem, nie wiem. Bo za krótko, za krótko znam Ortiza i właśnie ciężko jest to stwierdzić.
Ortiz nie zrobił nic złego jeśli chodzi o babę Hiszpana, co nie zmienia faktu, że Hiszpan może czuć niechęć do typa teraz.
Dzięki, Dorowa Sutka. O, tak!
Ja też taki take mam, no nie, że Ortiz wydaje mi się, że nie zrobił nic złego, ale Hiszpan może czuć niechęć do Ortiza.
A jebać ci suchar.
No i tyle, i to jest prywatna drama, to jest prywatna drama, e, która, na którą każdy normalny człowiek ma wypierdolone, bo to jest drama pomiędzy nimi, to jest drama pomiędzy nimi i, i tyle, i tyle. Hiszpanitos, ja powiem tylko tak, ogólnie po napisaniu mojej wiadomości tego S S a, co pisałem o Asi, to poszedłem do Ortiza na czat i wyjaśniliśmy to potem po streamku normalnie do mnie wbił na streama. Dziś jak zobaczył, że mam osiemset widzów, no były szachy, poczuł się, żeby się wpierdolić, bo już nie było dramy. Aha, czyli drama była niby wyjaśniona, ale Ortiz jednak dziś się wpierdolił w ciebie. No to też nie wygląda, jeśli oczywiście to jest prawda i się dogadaliście co do dramy, no to też nie wygląda to za dobrze dla, dla Ortiza. No to lipa, to lipa, to lipa, to lipa, no ale chuj, jakby jaka jest prawda, to, to, to trzeba stwierdzić, no nie? Po prostu, no jakby dzisiejszym atakiem Ortiz pewnie dramowo wychodzi na minus. Oje, dramowo wychodzi na minus. Człowieku, my już jesteśmy jak Wardęga i Boxdel. Dramowo wychodzi na minus. Ja p***. Kocham Twitch T V. Kocham Twitch T V, kocham Twitch T V. Jaka drama Nieuczeski? No tak, dzisiaj kurwa była jeszcze drama nieuczesanej. Tylko ja niedokładnie widziałem, co się tam wydarzyło. Generalnie było coś takiego, że grali dzisiaj w Among Usa. Tam ta ekipka jakaś, wiesz, e, no tam Nexe, Mandzio i jakieś inne tam typy. Diables i tak dalej. No i wydarzyła się sytuacja, że Nieuczesana i Nawcia zostały zaproszone do jednego lobby. I uwaga, uwaga, Nieuczesane nie działały jakieś mody. I tam szybko wyszła, generalnie jakaś tam już była napięta atmosfera, ale Nieuczesane nie działały mody i nie chciała ich naprawić, tylko powiedziała, że nie działają, więc nie gra.
Tak tak, on go od dawna nie lubi, dlatego ma plus sto H Ortisa w Team, w chuj wiadomości na czacie.
No i potem jak już Nieuczesana wyszła, to, to Nawcia pierdolała takim statementem.
Coś mi się wydaje, widzowie, że już dzisiaj nie będzie niechcianych osób w lobby.
No. I to było oczywiście, no, nieuczesanej. Ale to generalnie to jest żadna drama dla ludzi, którzy stale obserwują Twitcha, bo uwaga, uwaga, nieuczesana z Nawcią się nie lubią. To jest już kurwa, człowieku, to już z rok trwa, albo i dłużej. Oni się po prostu nie lubią. To nie jest żadna drama nowa. Ja jako mokry suchar, rozumiesz, wiem o co chodzi. E, one chyba nigdy publicznie nie sprzedały się, dlaczego się nie lubią, ale no, no nie lubią się.
Talon na tych. Oktagon na Antosiach, X N kontra Ortiz, nieuczesana.
Oni, one, one. Eee, więc tak, więc e, drama Kasix z e, drama nieuczesanej z Nawcią, nie ma w niej nic nowego po prostu. One się nie lubią i tyle. One bardzo się nie lubią. Eee, znaczy Nawcia na pewno bardzo nie lubi nieuczesanej. Nie wiem jak nieuczesana Nawcie, bo szczerze nigdy nie gadałem z nieuczesaną, więc nie wiem.
E, ale no taka, taka sytuacja. Ale to towarzystwo jest zakłamane, nie powiedzą publicznie, że kogoś nie lubią, bo będzie zły P R, bo później będzie mniej kolabo z nim streamerem i będzie mniej super, trzeba się cicho na p***, później źródełko dochodu się zamknie.
Moje rękawice będą.
Nie, ja szczerze, ja, ja szczerze, ja szczerze, szczerze mówię co i jak. Ja już, ja już jestem w pełni bezpośredni, ja już, mnie już to, mnie już to, mnie już to p***, już mi się nawet nie chce, bo to jest drama za dramą, ja już se mogę po prostu powiedzieć szczerze, co se lubię, co se nie lubię, ja już mam wyjebane. Był ostatni temat u Revo właśnie tych relacji i Revo się mnie spytał, że słyszał, że jestem bezpośredni. Spytał, czy to prawda, ja mówię, że bezpośredni i mogę sobie napisać o kim co chcę. I spytał mnie, żebym napisał, co sądzę o xayoo. No i kurwa, wielki tweet w ogóle z jednej wiadomości. Wi- Wiadomość napisałem człowieku w trzydzieści sekund i wielki tweet na trzysta pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń się zrobił.
Dawaj te bandaże.
Lubię xayoo, kiedyś liczyłem, że możemy być przyjaciółmi, ale nie potrafi nikomu zaufać i zamyka się na bycie samotnikiem, który se napierdala w gierki, jest mądry, sprytny i potrafi dobrze czytać ludzi, ale nieraz przez to wykorzystuje słabe cechy innych osób dla swojej korzyści. Jest to też jedna, jednak z najważniejszych osób w moim życiu, bo głównie niemu jestem teraz w miejscu, w którym jestem i do końca życia będę lojalny, chyba że mi matka albo coś. <clears throat> Człowieku, trzysta czterdzieści koła wyświetleń, jedna losowa wiadomość na k***a Twitchacie, no nie? Rozumiesz? Pojebane. Kurwa, w ogóle ostatnio ten, jakiś ziomek. <laughs> Dobra, czekajcie. Patrzcie to, widziałem to. Absolutna topka, jakiś ziomek napisał ten.
Muszę jedną rzecz zaznaczyć. Jest
Przez ciebie, Revo, natknąłem się na Suchara i ten live z Japonii bardzo fajnie się ogląda. Dzięki za info, jeśli to nie problem, podaj więcej kanałów, w którym można taki content znaleźć, chętnie pooglądam. <laughs> No i kurwa. Pato, ziomek siedzi i ogląda odcinek za odcinek japoński i pisze, no nie? Bruce, ale przeżywasz koło tej Japonki, zamiast się cykać, to dawno mogłem ją zbajerować, a coś widziałem, że padłeś jej w oko. I on pisze te komentarze dwadzieścia dwie godziny temu, no nie? Do shotów z sierpnia. Taki przypadek widza od Revo. Dzięki, Revo, za takiego widza, k***a, przyda się, no nie?